Cześć, z tej strony Ewelina. Dzisiaj zabieram Cię do Zary, także chodźcie, chodźcie, wędrujemy już do środka. Jesteśmy już w środku w sklepie i to będzie bardzo ciekawy przegląd, ponieważ będę mierzyć na żywo. Tak, będę mierzyć tutaj w sklepie te ubrania, więc koniecznie zostańcie ze mną i zobaczcie, co ja ciekawego mierzyłam. Tymczasem pokazuję Wam coś ciekawego, tak, i zaraz podejdziemy sobie bliżej do tych ubrań, ale najpierw właśnie pokazuję Wam z daleka, żebyśmy dokładnie widzieli, co chcę Wam pokazać. No i tutaj bardzo ciekawa propozycja, taka struktura tego, dość taka, powiem Wam, inna, ale to było takie przyjemne, <laughs> dość przyjemne. I e, zaraz zobaczymy cenę, bo wiecie, wiecie teraz, co ja robię. Tak, MUCKWA szuka ceny. Mamy cenę sto siedemdziesiąt dziewięć złotych i mamy też skład. Skład jest podany poniżej. Dziewczyny, nie zawsze też ceny mówię głosowo, bo jeżeli będzie widać daną cenę, to wówczas tą cenę nie muszę mówić przecież tutaj Wam na głos. A jeśli jesteś w tym momencie filmu, ale nadal mnie nie subskrybujesz, to ja zachęcam Cię do subskrypcji. Ona nic nie kosztuje, a mnie to, że tutaj jesteś, wspierasz mnie i to mnie nakręca do działania. Moje filmy są codziennie i są o godzinie szesnastej szesnaście. Dobra, dobra, ja tu gadam, pokazuję Wam bardzo ładne kolczyki, takie ważki jakby. No zobaczmy cenę. Ja wiem, dziewczyny, wiem, Wy zawsze tak chcecie widzieć cenę jak ja, więc zaglądamy, widzicie to. siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Tutaj na dole mamy takie buty yy, i to są takie buty przed kolano, kozaki przed kolano, więc teraz wiadomo, że modne. No i zaraz zobaczymy sobie też cenę, jak to wygląda cenowo. Widzicie, czterysta czterdzieści dziewięć złotych. Tuż obok mamy kozaki takie długie, już długie, słuchajcie, za kolanko, a one są na takiej szpileczce, no bardzo cieniutka szpileczka, no i takie kozaki, słuchajcie, mega w trendach i mega sexy.
Tu mamy płaszcze, podejdziemy bliżej, oczywiście zobaczymy skład i zobaczymy też cenę i Wy to już widzicie dokładnie.
Lingering touch, these soft words whispered.
Ja poluję osobiście na taki płaszcz, długi. Chciałabym długi płaszcz, żeby miał też w składzie trochę wełny, żeby było mi cieplutko i milutko. No i cóż, ja go mierzę, słuchajcie, mierzę go tutaj w sklepie, wzięłam, nie mogłam się powstrzymać. Tylko uważam, że gdyby on był większy, ja chcę taki bardziej płaszcz, który będzie mnie otulał, będzie wielki po prostu, taki oversize'owy. Ten bardzo ładny płaszcz, ale niekoniecznie dla mnie. Stoi tutaj manekin ubrany w takie oto futerko, no i sobie podejdźmy, słuchajcie, podejdziemy sobie i zobaczymy, ile kosztuje takie futerko. dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
And always hesitating. Kryptonite.
Bardzo ładnie wyglądające, milutkie, puchate, jak widzicie. Ja dzisiaj troszeczkę będę mierzyć, będę mierzyć troszeczkę tych okryć wierzchnich, więc koniecznie bądźcie ze mną, bo zaraz będziemy coś mierzyć. Będę mierzyć coś, co Wam pokazuję i e, proszę, mamy tutaj takiego kłaka, ja to tak mówię, takie kłaczki, misiaczki, czterysta czterdzieści dziewięć złotych. Zobaczcie, jak ekstra wygląda to futerko. Wow, wow, wiecie co? To wyglądało na takie futerko prawdziwe. Bardzo to wyglądało na takie futerko prawdziwe i ten kolor, ten fason i ogólnie <laughs> bardzo, bardzo mi się to podobało. Tutaj zobaczcie, mamy też propozycję taką kolczykową. No, takie kolczyki w stylizacji robią zawsze robotę.
Forbidden bliss can't stay still. Don't stop that thrill.
Oczywiście nie mogłam się powstrzymać i ubrałam to futerko. Tak wyglądam. Tylko uważam, powiem Wam, że gdyby było większe, gdybym wzięła większy rozmiar, to chyba byłabym bardziej, bardziej uśmiechnięta. No ale i tak mega mi się podobało.
This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting And always hesitate.
Ubrałam też tego kłaczka, tego misiaka, no i twierdzę, że rewelka. Rewelka, słuchajcie, no po prostu czegoś takiego właśnie mi brakuje. No ale to wszystko przede mną, muszę jeszcze to wszystko przemyśleć, ja nie robię, już wyrosłam, słuchajcie, z takich zakupów nieprzemyślanych. Teraz MUCKWA wszystko musi przemyśleć, zanim kupi. Nic pod wpływem impulsu. Pokazuję Wam płaszcz, który Wam pokazywałam wielokrotnie. Teraz te futerka na kołnierzach, jako kołnierze są bardzo modne. To jest odpinane, tutaj macie cenę. No i co mogę Wam powiedzieć? Płaszcz, który może wyglądać inaczej, bo możemy sobie odpiąć to futerko i wówczas ten płaszcz wygląda zupełnie inaczej. A tu mamy taką suknię, świeci się i błyszczy się, no oczywiście, więc MUCKWA sprawdza, sto czterdzieści dziewięć złotych. I po prawej stronie to mi się podobało. Cenowo też myślę, że jest ok, sto czterdzieści dziewięć złotych i tutaj mamy takie wycięcia, a ja lubię gdzieś takie coś powycinane, czy to plecki gołe, czy właśnie gdzieś tutaj po boku, no to jest dla mnie coś fajnego. Jeszcze Wam coś pokażę, co jak tutaj stałam, zwróciło moją uwagę. Taki oto sweterek, bluzeczka i to jest bardzo, bardzo ciekawe. Tutaj szukam dla Was drugiej ceny, bo tutaj składu nie było za bardzo widać, ale już Wam pokazuję, jak to wygląda i cenowo, i składowo. No i zobaczcie, no po prostu tak słodziutko to wygląda. Yy, taka koronka jakby na to naszyta, na tą bluzeczkę. O, teraz może bardziej będziecie widzieć. Yy, no przepięknie, przepięknie to wygląda yy, i też by robiło całą robotę w stylizacji.
Nightmares creep while you and
Kolejny długi płaszcz misiowaty i zerknijmy sobie bliżej na niego. Oczywiście podejdziemy, zobaczymy, jak to też cenowo wygląda. Tak to się prezentuje.
heart on fire. Set my heart afire.
No i oczywiście ja mam ochotę zmierzyć, więc mierzymy, mierzymy. Ja dzisiaj po prostu, słuchajcie, byłam bardzo, bardzo raniutko w forum i po prostu mogłam sobie tutaj pozwolić na to mierzenie w sklepie. Nie musiałam biegać z tym wszystkim do przymierzalni i zwyczajnie tak po prostu sobie to mierzę tutaj w sklepie. No jak Wam się podoba ta propozycja? Bo mi bardzo.
Ale ja zdaję sobie sprawę z tego, że nie wszystkie dziewczyny lubią takie misiaki, futerka, kożuszki. I dla Was, dziewczęta, zmierzę jeszcze oto tą kurtkę. Zobaczcie sobie cenowo, jak to wygląda. Ale myślę, że to jest dość ciekawa propozycja. Tutaj mamy rozmiarówkę. Słuchajcie, rozmiarówka jest przeogromna, także każda z nas tutaj znajdzie rozmiar dla siebie. Zobaczcie, dziewczynki, ja tak w tym wyglądam i chociaż ja nie za bardzo, wiecie, jestem taka kurtkowa i ja nie za bardzo ogólnie lubię ten kolor czarny, uważam, że źle w nim wyglądam, to twierdzę, że kurtka, kurtko-płaszczyk naprawdę rewelacyjny.
Always hesitating.
Troszeczkę w nim pobyłam i powiem Wam, że obok tam taka pani ze mną porozmawiała chwilę, pytała się właśnie, czy ja będę kupowała tą kurtkę, bo ona tak patrzy na mnie i jej się ta kurtka spodobała. No i pani mierzyła, mierzyła. No i ciekawa jestem, czy ją wzięła, bo tego już nie wiem, bo ja już wychodziłam ze sklepu i my właśnie spotkamy się już na zewnątrz. Przegląd i mierzymy w Zarze za nami. Ja Wam powiem, że mi się podobają takie te futrzaki, ale ja mam, mam w domu takie fajne, prawdziwe futro, które ma, ojejku, tak dużo lat, słuchajcie, to jest futro mojej mamy i ja w tym roku je na pewno, z pewnością uruchomię i będę w nim biegać, <laughs> także będziecie mnie już wkrótce w nim widzieć. I pamiętajcie, moda jest zabawą, modą się inspirujemy, nie ślepo podążamy za nią, tylko patrzymy, co jest modne i czasami, czy nie mamy czegoś podobnego w naszej szafie, bo moda przemija i też jest jak bumerang, wraca i powraca i to wszystko miejcie na uwadze. Ja przytulam Was bardzo mocno, życzę Wam wszystkiego cudownego. Ja biegnę <laughs> dalej, zaraz się ubieram, bo tu mam kurtkę. <laughs> Tak, i biegnę dalej i pamiętajcie, że MUCKWA jest tutaj codziennie na kanale. Codziennie przychodzę dla Was, robię to dla Was, a to, co robię, kocham. Buziaki wielkie, trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!